Siemanko, z tej strony wasz ulubiony Marian na świecie i witam was w słonecznej i gorącej Bułgarii. Wreszcie mogę powiedzieć tak z pełną odpowiedzialnością, witamy na Bałkanach, no bo Rumunia ponoć w Bałkany nie wchodzi. Bardzo dawno mnie w tym kraju nie było, tak jak policzyłem, to byłem tutaj ostatnio cztery czy pięć lat temu. Jak wygląda ten kraj, jak wygląda podróżowanie po tym kraju i co nas czeka. Więc nie przedłużając, jump into hitchhiking autostop! Miałem nadzieję, że dojadę gdzieś dalej, zanim przyjdzie mi nagrywać dla was te kwestie. I co mam wam powiedzieć? Nie przyjeżdżajcie do Bułgarii na stopa, bo tu się nie da złapać stopa. Już łapię dwie i pół godziny, naprawdę dwie i pół godziny. A to jest bardzo dobry spocik, jest tam rondo, ludzie jadą wolno. Trzy godziny wczoraj, dwie i pół godziny dzisiaj. Jeez! Bułgarzy na stopa nie biorą. Mamy godzinę szesnastą dwanaście, ja na tej stacji jestem od godziny jedenastej coś. Czyli o, wychodzi na to, że od pięciu godzin próbuję coś tu złapać i nic. Mam dość duży dysonans w kwestii Bułgarów, no bo z jednej strony, tak jak mówiłem, nie chcą się w ogóle zatrzymywać na stopa. Jak do nich podbijać się, pytać, to są mega z tego powodu niezadowoleni i czepliwi. Z drugiej strony, jak już się zatrzymają, jak już wezmą na tego stopa, są bardzo pomocni, chętnie nadłożą drogi, zawiozą gdzieś dalej. Te góry, które widzicie na samym, samym horyzoncie, to jest Stara Planina. I to są góry, które właśnie rozdzielają Bułgarię na część północną i południową. Ciągną się od samej Serbii aż po Morze Czarne. A w dole, w dole mamy Wielkie Tarnowo. Wielkie Tarnowo jest dawną stolicą Bułgarii. To tutaj Bułgaria upadła pod naporem Turków osmańskich i tutaj odrodziła się po okupacji. Nad miastem dominuje forteca, pełno tu prawosławnych świątyń, a górskie ukształtowanie terenu maluje krajobraz czerwonymi dachami. Do Wielkiego Tarnowa wjeżdżamy od Arbanajs. Przechadzamy się mostem dla metropolitan, czyli dla najwyższych hierarchów Kościoła prawosławnego. Jesteśmy w najstarszej części osady, w cerkwi, przy której wybudowano most, niegdyś koronowano bułgarskich króli. Na wzgórzu znajdziemy znowu cerkiew metropolitalną oraz pierwszy budynek bułgarskiego senatu powstałego po oswobodzeniu od Turków. Stoi dokładnie za mną, to co widzicie, pierwszy senat wolnej Bułgarii, więc nieźle. Uff, od tego biegania prawdziwie zgłodniałem. Pora spróbować lokalnej kuchni.
We have baked peppers, white cheese, onion and tomato.
Okay. They put it in oven and bake it for a few minutes. It's a Balkan menu. And this is a kyofte. It's a meatball with pork, with fresh onion. It's very, very delicious.
Muszę powiedzieć, że jestem niemożliwie wdzięczny, bo ten ziomek wziął mnie na całe oprowadzanie po mieście, zafundował obiad, kolację, milion opowieści i jeszcze wywiózł kolejne pięćdziesiąt kilometrów dalej i na dodatek nie zostawił samego, tylko zagadał do ekipy, która tutaj remontuje drogi, czy mogę sobie rozbić namiot. Oni powiedzieli, jasne, rozbijaj namiot. Szykuję się na spanko, jutro wstaję, mam jakieś trzydzieści metrów do drogi, spota na łapanie stopa. Cześć, to znowu ja i zgadnijcie, co u mnie nowego. Łapię już od półtorej godziny na to wychodzi. Kurde, szybko to minęło, nawet nie wiem kiedy. Podjąłem decyzję, że jeżeli w ciągu najbliższych trzech godzin nic się nie zatrzyma i nic nie złapie, czyli to już będzie kolejny dzień, kiedy pięć godzin będę łapał stopa. Wy to widzicie dopiero drugi dzień nagrywania, tymczasem dla mnie to już jest, policzyłem, czwarty dzień w Bułgarii. Ja przez te cztery dni pokonałem około trzysta kilometrów, w sensie to są... Tyle to się w ciągu połowy dnia przejeżdża, jak się cały czas łapie i stopuje. Więc po prostu w Bułgarii nie da się jeździć na stopa, nie da się, nie przyjeżdżajcie do tego kraju. Najśmieszniejsze jest to, że w całym kraju jest naprawdę świetna infrastruktura do łapania stopa. Wśród, jak są drogi, to jest bardzo drugo, dużo właśnie takich zatoczek, zjazdów, wymarzone miejsca do stopowania w ogóle. Autostop powinien iść jak miód i wiecie co? Ni cholery nie idzie. I naprawdę traktują mnie tu momentami, jakbym był trendowaty. Z tego powodu, że łapię stopa. Pff. Śmieszny vlog wyjdzie. Autostopem przez Bułgarię, gdzie się okaże, że wcale stopem jej nie przejadę. Zszedłem cztery kilometry do miasta. Idę z buta w stronę centrum i gdzieś tam będę próbował się dostać na dworzec, a potem z dworca... Nie wiem, zobaczymy, co się stanie. Totalnie nie wiem, co się będzie działo. Hej ho, przygodo. Po jakichś dwóch i pół godzinie, trzech godzinach od opuszczenia posterunku na drodze, gdzie się stopa złapać nie dawało, dotarłem do stacji kolejowej. Wychodzi na to, że najbliższy pociąg jest za dwie godziny czterdzieści minut. I oczywiście <laughs> kupiłem na niego bilet. Cholera, jedziemy gdzieś. Mój pociąg już czeka na stacji i jest tak pięknie po prostu bułgarski, że musicie sami to zobaczyć. Pociąg pierwsza klasa, jak widzicie. Natomiast okazało się, że zdecydowanie z babeczką na dworcu się nie dogadaliśmy, bo ja chciałem jakiś jeden pociąg, który jedzie daleko, a ona mi sprzedała bilet, że mam dwie przesiadki po drodze i mam po trzy cztery minuty na przesiadkę. Pierwsza przesiadka za pół godziny, zobaczymy, co się, co się stanie, bo póki co w tym pociągu, w tym pociągu nikogo nie ma.
No przyjedzie pociąg za pięć minut. W teorii mój. Patrzcie, jaką to ma wspaniałą bułgarską prowadnicę. A wy jak, jak robota?
Дида.
Zida, aha, a train master, to jak na bułgarską?
Трен, тренмастер, начальник влак.
Naczelnik! O, wy naczelnik!
Да. Да.
Da, o! <laughs> Super! Mamy pięćdziesiąt minut opóźnienia do kolejnego pociągu, więc pięćdziesiąt minut w Carewej Liwdzie będziemy siedzieć. Co z kolejną przesiadką, to nie wiem.
Very nice.
No to już nowszy pociąg. Jeżeli ten pociąg już o pięćdziesiąt minut później przyjedzie na stację moją przesiadkową, szczerze mówiąc, zupełnie nie mam pomysłu, gdzie ja będę dzisiaj spał, jak ja będę dzisiaj spał. Wylądowałem na jakiejś zapomnianej przez Boga i ludzi wsi. Na końcu świata w Bułgarii jest noc. Ale tam jest otwarty jakiś bar, więc zaraz pójdę zagadać, czy można tu gdzieś rozbić namiot. I zobaczymy, co się urodzi. Dzień dobry Państwu. W jakiejś wsi w Bułgarii na końcu świata. Przekimałem się w bazie rolniczej. W ogóle wajbik jest miejscówki naprawdę, naprawdę kosmiczny. Mam same dobre wiadomości. Udało mi się kupić bilet za całe dwanaście pięćdziesiąt, czyli kurde już jakieś trzy dyszki się zaczęli cenić. Z drugiej strony nie powinienem się czepiać, bo to w sumie na cztery, ponad cztery godziny jedzie pociąg.
Ja oczywiście zakręcony jak dziadowski bicz i w ostatniej chwili zauważyłem, że dojeżdżam do swojej stacji, gdzie muszę wysiadać. I oto jesteśmy gdzieś w Sofii. Sofii dzisiaj zwiedzać nie będę. O Sofię już zwiedzałem, możecie zerknąć sobie w odcinku o Sofii odcinek. Ja to będę się tylko kąpał i przygotowywał do dalszej podróży. Wysiadłem naprawdę tak, jakbym wysiadł. Nie wiem, do czego wam to porównać. No w Łodzi to w Zgierzu jakbym wysiadł, w Warszawie jakbym wysiadł na Ursusie, no. Jakaś taka dzielnia, widzicie, no nie za dużo tutaj jest tego miasta. W Sofii przygarnął mnie Łukasz. Chcesz pomachać, powiedzieć coś mądrego?
Nie, też sobie takiego kija zrobię.
Poszliśmy sobie na trek, na okoliczną górę o nazwie Czarny Wierch, skąd podobno jest piękny widok na całą okolicę. Jest wreszcie trochę chłodniej, a tutaj mamy piętnaście stopni, zachmurzenie, takie trochę polskie góry chciałoby się rzec, jeśli chodzi o kwestię temperatur. Łukasz mi tu mówi, że to niby szlak dla starszych ludzi, którym idziemy, ale szczerze mówiąc to miejscami są takie chaszcze, że ja nie wiem sam. Dotarliśmy sobie na górę, na szczęście przestało padać. To jest ogromna zaleta, po pierwsze, po drugie trochę się jednak podniosła mgła, gdzie się przechwiało. Bułgaria jest krajem, do którym bardzo wiele osób, którzy chodzą po górach, przyjeżdża. I w sumie zaczynam to rozumieć, naprawdę ładnie tu jest. Jest ładnie, jest w miarę dziko. Szkoda tylko, że autostop nie działa, bo co, jak człowiek zejdzie gdzieś na dół i chce dojechać, to co wtedy? To dupa! Ale tak naprawdę najbardziej warte zaznaczenia jest to, że można sobie podjechać autobusem miejskim i półtorej godziny z miasta wyjść w takie góry. Piękne, piękne góry.
Jakbyś chciał zostać fit influencerem, to ja tu jeszcze dam informację, że półtorej godziny i siedemset dwadzieścia jeden kalorii. siedemset dwadzieścia jeden kalorii to jest ważne.